No kurwa. Tego to jeszcze nie grali. No majstry, dzisiaj to my poszliśmy z robotą. Przyspawaliśmy te koła w końcu. Przetop dobry, uwierzcie mi. Uwierzcie na moje 20-letnie doświadczenie w spawaniu. Przetopiłem na 250 A zwykłą spawareczką, taką malutką, żółtą elektrodą. Tu jeszcze jest klinik taki zrobiony z bolca sieczkarniowego. Jeszcze będą zastrzały, ale mi się nie chce, bo szybko mi się chciało zobaczyć, jak koła będą wyglądać. Tu taki manewr jeszcze, jak ktoś był na Tractorpullingu, bo tak widzicie, brzydko to wszystko wygląda. No to zrobimy jak Amerykanie, zatuszujemy to taką fajną tarczę, kawałek blachy z logo będzie tym fajnym takim moim. I jak będzie ciągnik jechał, to nie będzie się to obracać, tylko będzie stało w miejscu. Jest na to patent taki. Kto był na Tractorpullingu, to widział coś takiego, nie? Te tarcze takie. A tutaj proszę bardzo. Fotelik skórkowy. Bo taki widziałem, że mają tam na tych Holandiach. No i takie coś to szybko można zrobić. No. Kupić fotel, postawić i już jest, nie? Maszyna. Kubełeczek. Teraz widzicie, ile tu będzie, ile mam miejsca jeszcze na klatkę, jeszcze błotniki i klatka będzie. O, sporo miejsca. W środku jest chyba metr. Ciągnik ma 2,40, a rozstaw, a tutaj będzie metr. Tu jest chyba 100 cm chyba w środku, tak, bo tu jest 50. No dobrze. 100. 105 jakoś chyba centymetrów tam parę. Także no roboty jeszcze jest multum. Teraz muszę ściągnąć tu pół skrzynię tą. Pół skrzynię ściągnąć. Albo zostawię hajlo, albo wyrzucę hajlo. Te kryzy od wałków takie muszę tutaj do tokarza do dorobienia. Z żeliwnych na metalowe muszą być zrobione. Skrzynię zostawię, myślę, że wytrzyma, nic nie będziemy robić. Wczoraj, nie wiem, wkleję wam dwa zdjęcia.
Ściągaliśmy jedną półoś, robiliśmy szablon do tych zastrzałów, co mówiłem. Gdzieś tutaj mi to tutaj leży. O, taki tutaj już mam takie powiercone po 4 dziureczki. No i to będzie tutaj właśnie do tych półosi, żeby to tutaj o, do tego przymocować błotnik, klatkę. Tutaj jeszcze będzie tam do zaczepu, trzeba będzie zaczep zrobić, te płozy. No to ale tam teraz właśnie przy tej dupci będzie robota. I pomału coś tam się dzieje. Ciąg dalszy naprawy. Właśnie odjęłem pół skrzynię, czyli ten półbieg high-low. Okazało się, że tutaj już było uszkodzone taka osłona. Osłona taka tutaj była uszkodzona tego koła, które pokrywy koła do wałka WOM. Tu wałek WOM jest. To chodzi tam luźno, można go wyjąć. No i teraz tak, tutaj muszę zmienić te dwie flansze obudowy łożysk. Muszę to zmienić podobno na stalowe, bo to jest żeliwne, żeby to było mocniejsze. Tutaj ładnie wszystko wygląda. Skrzynka, to już tam pokazywałem wcześniej. Skrzyni nic nie będę ruszał, trybów nic. Myślę, że wytrzyma chyba tam. Zwolnice też są oryginalne, wszystko będzie oryginalne. Hamulce wykorzystane będą. Tutaj co? No trzeba wyczyścić, jakieś tam opiłki, ząbki są, coś tam, nie wiem skąd to jest poleciało, może gdzieś stare. Tutaj chyba będę musiał się doradzić jeszcze tych moich kolegów. Muszę wyrzucić te high-low, czyli ten wzmacniacz momentu, tak jakby ten półbieg. No i te koło też wyrzucę i wtedy będę musiał zaspawać te wałki i dorobić miejsce tego wzmacniacza momentu, tego high-low. Dorobić taką przejścióweczkę, żeby tu mi wchodziło. Ten wałek, widzicie, ten wałek wchodzi tu, a teraz po prostu tego wałka nie będzie. On jest taki krótki tu w środku. I będę musiał jakoś tam złączkę dorobić. No jak to zdemontuję, to wtedy będę widział. No i co? I wyczyścić to wszystko trzeba wyczyścić tutaj. Jest ten rozdzielacz sprzęgieł mam tam u góry. Tu do wyciski, posprawdzać, rozdzielacz sprzęgieł mam tu u góry. Też tam będę musiał go zmodernizować, zrobić, żeby na jeden sprzęgło wtedy działało na jeden docisk. Bałagan mam w warsztacie, słuchajcie, okropny, bo zaczęliśmy remont, a czy remont, nie remont, tylko porządek robić. Porządek zaczęliśmy trochę robić w końcu w warsztacie. A jak się 10 lat chyba prawie brudziło, no to teraz trzeba posprzątać parę dni przynajmniej. I tutaj tak dopiero trochę ogarnęliśmy. Trochę ustawiamy. A tu jeszcze bajzel. Bajzel jest taki, że szokasz. Ale nie wstydzę się tego pokazywać wam, bo się tego nie wstydzę po prostu. Bałaganu się nie ma co wstydzić, tylko trzeba go posprzątać.
Dobra, tak szybko wam nagram. Tu już rozbebeszyłem tę skrzynię. Tam leży hajlo. Tu mam flansze zespawane już od tokarza i skręcone na 5 śrub i zespawane razem. Dwie, WOM i PTO, WOM i jazda. Tu są dociski. Tu mam wałeczek z tej skrzyni. Tu mam wałeczek z drugiej skrzyni, ze mniejszego typu skrzyni. I teraz patrzę tak. Tu jest grubszy ten wałek troszeczkę w tej skrzyni, tej co teraz tu mam. Ale tu znowu odchudzili go przez środek. A tamten jest grubszy, ale krótszy. Tutaj przez środek całe tego wałka przechodzi otwór taki. Ten wałek jest w środku pusty. Jest pusty na przelot. I boję się, że to mi się ukręci. Muszę go zaspawać tutaj w tym miejscu. Znaczy mogę go zaspawać tutaj na wyjściu. Tutaj z tym razem. No i z drugiej strony. Jeszcze baterię mam słabo, zaraz mi siądzie. Ale może jakoś tam, może jakoś dogram. Kurde, wszystko leci. Dobra. Mam zawady znowu. Dobra. Tutaj o na tym wyjściu mogę to zaspawać, nie? Bo tak zaspawuje się. W Ameryce. W Ameryce. W Polsce też. A tutaj w tym miejscu, gdzie się łączy to, jest ten wzmacniacz właśnie momentu, to przekazanie przez ten właśnie wzmacniacz momentu, czyli ten tutaj jest w John Deere taki 1, 2, taki półbieg, nie? To jest tutaj, między tymi dwoma połączyć. Na szybkiego można by było zrobić, żeby zrobili tulejkę, dorobić tulejkę taką na ten frez i połączyć po prostu, nie? Trefnąć trochę, żeby to nie schodziło. I to wszystko. A to wchodzi tam u góry, o, gdzie to światełko się pali. I tak, tu jest frez, fajnie, że jest frez taki na 21 frezów. Taki jak wałek WOM jest. Już tutaj przyszykowałem sobie takie elementy. Końcówka wałka WOM z John Deere'a. To jest ten sam frez co tu i ten sam frez co tu normalnie na wałek WOM, nie? No to jest jeden plus, no ale to mi też nic nie daje. Kurde, no patrz, zleci, no się uparło. Zaraz mi się to wszystko pobrudzi, cholera, no. I teraz tak, chyba dla bezpieczeństwa wyślę te dwa elementy do dorobienia takiego wałka całego od brzega do końca i tutaj z grubszym tym elementem, żeby tak jakby było jak tu, całą grubość, żeby było mocniejsze. Tylko nie wiem, czy tak wywiercą dziurę przez cały środek tutaj. Ci, co u nas dorabiają te rzeczy. I wtedy będzie jednolity wałek, nie? Ominę te wzmacniacz, bo ten wzmacniacz to nie wytrzyma tej mocy. To się wyrzuca i zaspawują tutaj, nie? Ale nie wiem, co tutaj robią. Jak oni tutaj to robią. Czy dokupują jakiś taki wałek, czy coś, no nie wiem pojęcia. Dobra, ale to tyle. Tyle, bo mi bateria zaraz siądzie.
Chyba to dam, wyślę, bo jak to pospawam, to już tego niestety nie zrobię, nie? Jak uszkodzę, to mogę wtedy sobie dorobić, zostawię, a to pospawam, a będę miał drugi na zapas, bo to szkoda roboty, rozbierania wszystkiego. Uszkodzone tutaj było łożysko. O, tutaj widzicie, te farfosle są z tego łożyska, z tej obudowy. Tutaj co podtrzymywał ten wałek. Ten wałek WOM wywalę całkiem, bo i tak nie będzie przekazania napędu na to. Zbędne kilogramy. Tutaj to też wszystko wylatuje, te koło tarczowe, te koło zębate też wylatuje, w hajlo wylatuje, trochę kilogramów odleci akurat. To dobrze. Dobra, panowie, walczę dalej. Flanszę już ściągnąłem, skrzynię umyłem, tam też umyłem, wyczyściłem. Tutaj mam już przygotowane dwie te piasty, flansze, nie wiem tam jak się zwał, to zwał, do dorobienia metalowe. Tu mam już ten wałeczek na wzór. Tutaj mam John Deere'owską stal do zrobienia tego wałka, a tu mam koło z kosiarki tej Wikona, przy okazji zrobię. Tutaj zrobiłem jeszcze tak, wyjąłem wałek WOM, zrobiłem zaślepkę, przykręciłem ładnie. Tutaj blachę nawierciłem dziurę, ale muszę poprawić, bo nierówno. Może dajcie mi patent, jak odwzorować ten, jak odwzorować dziury takie tutaj o, na gwinty. Jak to odwzorować? Nie wiem, co na kartonie? Pewnie byście powiedzieli kartonem i młotkiem tłuc. No chyba i tak będę musiał zrobić, bo nie mam kartonu takiego. Może bym miał, ale tak kartonem próbowaliśmy, przesuwa się coś tam, nie? I tak nie za bardzo nie odbiło, ale może słaby karton był. Dobra, nieważne. Wyjąłem tutaj ten wałek cały WOM, co widzicie. Co był z tyłu, tą obudowę. Nie psułem na razie nic, żeby była możliwość powrotu do wersji oryginalnej. Trochę się waham, gdzieś tu miałem te koło, te zębaty tutaj. Waham się, bo jakby był ten wałek WOM, te koło założone i ten wałek WOM, to mógłbym sobie mierzyć moc z tyłu, nie? Od nawałku, po prostu nawałku WOM. Bo on by chodził tak jak sprzęgło by jechało i mógłbym to mierzyć z tyłu go. Ale se myślę tam, kit tam z tą mocą tam, co ja to muszę komu udowadniać. Ile będzie, tyle będzie, silnik będę robił tam już. Także wyjąłem ten wałek.
Prawie zapalił. Gaził mu chyba trzeba trochę. Trochę gaził. Kurde, na wszystkich wtryskach nie chodzi, trochę chyba na jednym albo na dwóch chodzi. Nagrywa to się nagrywa się jeszcze. Trochę pomożemy samostartem, może zapie na wszystkich wtedy. No kurwa. Tego to jeszcze nie grali. Tego to jeszcze nie było, słuchajcie. Uff, trochę stracha mi napędziło. Nie wiem, czy to turbina, czy listwa się zacięła w pompie, bo pompa długo nie była używana. Mogła dawki rozruchowej mogła nie wyłączyć. Może być zacięta ta. Musiałem, widzicie, zrobić jak w Tractorpullingu. Zamknąć dolot. Ale stracha było. Dobra, teraz trzeba pomału odstresować, stres odejdzie i zobaczyć, co jest przyczyną tego zjawiska. Tutaj tego dzisiaj odpalałem, jak widzieliście, <clears throat> albo już będziecie widzieć. No rozbiegał się skurczybyk, no. Znaczy rozbiegał, nie rozbiegał się, tylko pompa się zablokowała, listwa się zablokowała, ale tak śmiesznie się zablokowała, że nawet jak dam tu gaszenie gaszenie na linkę jest, nie? To też, nic to nie działa, te gaszenie, nie? Wkręca się na wysokie obroty. Mankament tu mały jest taki, że ja dałem tu wtryski silnika 340 koni. Za duże wtryski może.
I za dużą moc daje, ale to kurde nie, chyba nie może tak być. No dwie tu sekcje mi stoją, zawiesiły się dwie sekcje. Listwę już cofnąłem, jakoś tam mechanicznie wstuknąłem, że to wszystko się cofnęła ta listwa. No ale dalej te paliwo wali tam, rozkręca się. Na plaku, na samostarcie kupiłem sobie fajne etery, takie John Deere oryginalne, zaraz wam pokażę. Coś takiego, wiecie, jak się bawić w Tractorpulling, to tam psikają tak te silniki, jak zapalają, nie? No teraz to też mówię, kupię. Nie, no to słuchajcie, kosztuje chyba 40 zł. Taka puszka, nie? I psikasz, on chodzi normalnie ci na tym, nie? Original Ether. Kupiłem do ciągnika, bo mam te automaty do psikania, do rozruchu i sobie kupiłem właśnie. W końcu. Rozrusznik taki za 500 zł polski, Elmot. Na razie chodzi. Szybko obrotowy, bo ktoś ostatnio tutaj, Marcin chyba, tam ode mnie brał takie cewki, nie cewki. 500 zł, Marcin, możesz brać, pasuje. Tylko Elmoty, bo polski tu wziąłem akurat, nie? Co tu jeszcze z tym silnikiem? No rozbiegał się, myślałem, że turbina, odłączyłem olej, tu wszystko ten. W końcu odpiąłem paliwo, odpiąłem mu paliwo, rurkę odkręciłem. No i wypalił, no i na tym plaku mi niech tam chwilę pochodzi, nie? Na tym eterze. No i pochodził, ale widzę, to nic nie dało. I teraz trzeba będzie drugą pompę. Drugą pompę trzeba będzie, albo ma jakąś większą, ale nie, to miał być normalny silnik taki do sprzedaży, albo dla siebie. Na zapas to miał być, nie? 7,6 litra to jest. 160 koni ostatnio wyczaiłem. On tu powinien mieć na tej pompie, bo dlatego 9,5 mm mi się nie zgadzało 180 koni. No ale chodzić chodzi, nie kopci tam na plaku. A tak to się wkręca od razu na wysokie obroty, nie? I tak, wiecie, no niezdrowo jest tak. Ciśnienie oleju ma. Także to jest złapał od razu, bez problemu, przed zapaleniem jeszcze, nie? Tutaj nigdzie nic nie leci. Jest zalany płynem teraz. No ale jest problem z pompą wtryskową, nie? Trzeba zmienić drugą. Dobra. To na tyle. Myślę, że starczy tego materiału tam. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się, pozdrawiam z warsztatu. Jest godzina chyba 20 któraś. Tak sobie codziennie o 18 wychodzę do 20, 21. 2-3 godzinki ten swój projekt coś tam próbuję popchnąć do przodu po troszeczku. Przy okazji trochę sprzątam. Teraz mróz jest na dworzu, no to z chłopakami, z pracownikami sprzątamy tutaj pod dachem. W piecu palimy, żeby było ciepło. Także pozdrawiam wszystkich. Nie oglądajcie tych YouTube'ów, a już tym bardziej rolników nie oglądajcie. Cześć. Żartowałem z tymi rolnikami oczywiście.